W drugi weekend czerwca otrzymaliśmy dostęp do otwartej wersji bety gry UFL, która od początku istnienia budzi różne odczucia wśród fanów wirtualnej piłki nożnej. Nie mogłem sobie odmówić zagrania w wersję testową, szczególnie że jest to pierwsza od dawna gra o futbolu, która nie wychodzi spod szyldu EA lub Konami. Czy UFL ma szansę stać się realną konkurencją dla EA Sports FC? Czy jednak to tani chwyt na kasę z wykorzystaniem kilku światowej sławy piłkarzy, jak główna twarz projektu, czyli Cristiano Ronaldo? Zapraszam na krótki materiał prezentujący moją opinię na temat UFL. Na wstępie zapraszam do zostawienia subskrypcji oraz łapki w górę. Na początek dwie kwestie. Wersja beta, którą otrzymaliśmy, to rzekomo wersja 0.52, czyli może nie początkowy projekt gry, ale również daleki od finalnej wersji. Studio Strikerz, które wywodzi się z Białorusi, a aktualnie ma swoje siedziby na Cyprze, ma jeszcze wiele do poprawy, ale jak na to, co otrzymaliśmy, możemy mieć pewne powody do optymizmu. Należy pamiętać, że nie możemy oceniać otrzymanej wersji jak pełnoprawnej gry, więc mimo że kusi porównywanie jej do serii FIFA czy PES, to należy cały czas mieć na uwadze, że Strikerz nie ma aż tak dużych możliwości, aby z marszu rzucić rękawice EA czy Konami, co nie oznacza, że w przyszłości UFL nie może stać się atrakcyjną grą piłkarską. Osobiście podchodziłem do UFL bez przesadnych oczekiwań. Nadal twierdzę, że realną konkurencją dla EA może być tylko inne olbrzymie studio, na przykład 2K, które ma zabrać się za nową FIFA w najbliższych miesiącach. Aczkolwiek po ograniu bety UFL stwierdzam, że Strikerz mają szansę odkroić sobie kawałek tego piłkarskiego tortu. Najpierw skupię się na zagadnieniach pozaboiskowych. UFL nie ma być konkurencją dla EA Sports FC pod względem liczby trybów czy mnogości licencji, ale wyłącznie dla samego trybu Ultimate Team, więc nie otrzymamy na przykład trybu kariery. I muszę przyznać, że wychodzi to całkiem nieźle. Twórcy nie wymyślają koła na nowo, więc bazują na sprawdzonych schematach z EA FC czy PESA. Budowanie składu, wygląd menu, zmiany taktyk czy wytycznych dla graczy wyglądają jak żywcem wyjęte z EA FC. Oczywiście z pewnymi zmianami graficznymi. Dużym plusem jest to, że w becie mogliśmy szybko wzmocnić swój skład, gdyż zarabialiśmy spore ilości walut po każdym spotkaniu. No właśnie, w grze mamy nie jedną, ale aż trzy rodzaje monet i każdy z nich ma oddzielne zastosowanie. Jedne służą do zakupu piłkarzy od tych najsłabszych po najlepszych, a drugie wykorzystamy tylko do zakupu najdroższych graczy. A pozostała waluta przeznaczona jest do zakupu na przykład przedmiotów kosmetycznych czy bonusów. Nie ma sensu za bardzo się rozwodzić nad tym wszystkim, bo całość mocno wzoruje na schematach z futa. Znowu mamy graczy z overallami, z tym, że kartę każdego zawodnika możemy różnorodnie modyfikować poprzez skiny i dokupywane oddzielnie bonusy. To sprawia, że przykładowo kartę Cristiano Ronaldo możemy rozwijać na kilka sposobów i jej ostateczna wersja nie jest nam z góry narzucona jak fut. Tak jak wspomniałem, raczej nie ma co spodziewać się, że UFL pójdzie na wojnę licencyjną z EA. W becie mieliśmy dostępne stroje i herb tylko jednego autentycznego klubu, AS Monaco.
Nawet na kartach zawodników nie znajdziemy informacji, w jakim klubie gra aktualnie dany zawodnik. O ile to jeszcze bym zaakceptował, to dziwi mnie fakt, że nie można segregować na rynku transferowym graczy po narodowości. Mamy również motyw otwierania paczek, ale stanowi on jedynie dodatek, a w paczkach zdobywamy na ten moment jedynie ulepszenia dla graczy, a nie samych zawodników, których musimy oddzielnie zakupić na rynku. Każdy z nich ma określoną z góry cenę, więc nie ma tutaj aspektu handlu jak fut, co bardzo mi się podoba. Pozostałe plusy to bardzo fajna oprawa graficzna, duża przejrzystość, klarowne rozpisanie sterowania, aczkolwiek fajnie, jakby pojawiło się więcej infografik objaśniających poszczególne mechaniki i zagadnienia. No dobra, czas na najważniejszy temat, czyli gameplay. Ogólnie to jestem z niego zadowolony, bo nie jest on tak arcade'owy i rozrywkowy jak ten z FIFA. Zazwyczaj mecze kończą się realistycznymi wynikami. Żeby zdobyć bramkę, trzeba się napracować i dobrze opanować mechanikę. Ponadto premiowana jest cierpliwość w rozegraniu, a nie szaleńcze driblingi czy huraganowe ataki. Zapewne to sprawia, że wiele osób może się od tego tytułu odbić, ale szczerze wolę otrzymać bardziej realistyczną wersję piłki nożnej niż to, co otrzymujemy w EA FC. Sterowanie jest niemalże identyczne jak w grze od EA, więc sprawnie odejdziemy się na padzie. Ale niektóre zagrania mogą wydawać się dziwne. Na przykład sprint był dla mnie zupełnie nieintuicyjny, gdyż często traciliśmy kontrolę nad futbolówką po jego wciśnięciu. Ogólnie w gameplayu zauważyłem też sporą dawkę losowości. Mój obrońca nie zawsze zachowywał się poprawnie po wciśnięciu przycisku odbioru. A stosując podania prostopadłe, czasami podający zagrywał do nogi, a czasami bardzo daleko od adresata. Na niskich overallach bym to jeszcze zrozumiał, ale w składzie miałem Kevina De Bruyne, który miał podobne skłonności, mimo że to jedna z najlepszych kart w grze. Samo budowanie akcji podaniami oraz strzały są dość satysfakcjonujące. Na początku zdobywanie goli nie jest proste, ale gdy już wykreujemy jakąś okazję i zdobędziemy gola, to możemy poczuć radość, bo tak jak mówiłem wcześniej, to nie jest FIFA i strzelanie dużej ilości bramek w meczu jest rzadkością. Inna kwestia to bramkarze. Tutaj twórcy mają sporo do poprawy. W niektórych meczach mój golkiper zachowywał się po prostu dziwnie i kuriozalnie. Animacje też nie wyglądają zbyt imponująco, choć też nie tragicznie. Dużo trudniej wykorzystujemy triki, więc fani prawej gałki raczej obejdą się smakiem. Z wody wykonujemy wolniej i trudniej zrealizować serię trików pod rząd. Ale to prawidłowe odwzorowanie rzeczywistości, więc nie mam z tym problemu. Jeżeli chodzi o poziom graficzny, to jest ok i tyle. Niektórzy krytycy mogą stwierdzić, że to taka FIFA sprzed paru lat, ale osobiście wolę, aby najpierw twórcy skupili się na gameplayu, a w dalszej kolejności na szacie graficznej. Aczkolwiek boli fakt, że na ten moment tak niewielu piłkarzy ma wiernie odwzorowane twarze. Ewidentnie widać tutaj dysproporcje pomiędzy topowymi graczami, a takimi na przykład z drugiego czy trzeciego tieru. Na pewno na dalszym etapie liczę na większą ilość stadionów. Fakt, że tych licencjonowanych będzie mniej, daje pole do popisu i może fajnie byłoby zobaczyć jakieś futurystyczne areny albo takie zlokalizowane w nietypowych miejscach, na przykład pośród gór. Rozbudować należy również komentarz, gdyż ten jest całkiem przyjemny w wersji angielskiej, ale jednocześnie ubogi i powtarzalny.
Podsumowując, UFL na ten moment zapowiada się na tytuł, który nie zrewolucjonizuje rynku gier piłkarskich i nie zdetronizuje EA. Twórcy stawiają na pewne i sprawdzone rozwiązania, znane z innych serii. Może to i dobrze, bo jest szansa, że część graczy da szansę tej produkcji. Z drugiej strony chciałoby się zobaczyć więcej efektu wow oraz może pewnej niekonwencjonalności i powiewu świeżości na scenie. Na pewno Strikerz po becie zebrali mnóstwo materiału do analizy i biorąc pod uwagę, że konsekwentnie rozwijają swój projekt, możemy liczyć, że za kilka miesięcy wrócą do nas ze znacznymi ulepszeniami. Dla mnie UFL udowadnia, że nawet nie mając ogromnego zaplecza finansowego oraz doświadczenia, stworzenie atrakcyjnej gry piłkarskiej jest możliwe i na pewno chętnie dam jej kolejną szansę, gdy wyjdzie pełnoprawna wersja. Premiera jest rzekomo zaplanowana na aktualny 2024 rok. A wy co sądzicie o UFL? Czy beta was rozczarowała? Czy wierzycie w ten projekt, w który Cristiano Ronaldo zainwestował podobno 40 milionów dolarów? Czekam na wasze komentarze i zapraszam do zostawienia łapki. Zachęcam do sprawdzenia innych materiałów na moim kanale.